Jestem rówieśnikiem wiekowym tym stosunkom dyplomatycznym Polski i Chin. Rozwój chińskiej gospodarki to jest największy sukces gospodarczy w dziejach ludzkości. Nie ma czegoś takiego jak nadmierne zdolności produkcyjne. Chiński sposób ekspansji gospodarczej jest pokojowy.
Panie profesorze, wielokrotnie pan odwiedzał Chiny. Jakie aspekty chińskiego rozwoju zrobiły na panu największe wrażenie?
Tak, ja przyjeżdżam do Chin często, może nawet ostatnio bardzo często, ale pierwszy raz byłem tutaj latem 1989 roku, 35 lat temu. Ale za każdym razem, jak teraz przyjeżdżam, nawet co kilka miesięcy, to jestem pod wrażeniem. Zakres i tempo zmian na bardzo wielu płaszczyznach jest naprawdę imponujące. Ja jestem ekonomistą i zajmuję się głównie ekonomią rozwoju, procesami rozwoju społeczno-gospodarczego i z tej strony oceniam Chiny i nie boję się powtórzyć tego, co także stwierdzam w swoich pracach naukowych, że rozwój chińskiej gospodarki to jest największy sukces gospodarczy w dziejach ludzkości. Dla takiej masy ludzi taka skala poprawy warunków bytu w tak krótkim czasie nie zdarzyła się nigdy i nigdy się już nie zdarzy. Więc przyglądam się z życzliwością, czasami także z krytycznym okiem tego, jak te procesy biegną w Chinach i co z nich wynika także dla innych, bo tak jak i z naszych polskich osiągnięć, z tego co i dlaczego nam się udało, inni mogą się czegoś nauczyć, co zrobić, bo zrobiliśmy to właściwie, a czego unikać, bo się pomyliliśmy. Tak samo jest i w przypadkach Chin. Trudno jest naśladować chiński przykład, ale są elementy w chińskim systemie polityczno-gospodarczym i w chińskiej polityce rozwoju społeczno-gospodarczego, które mogą być przydatne także dla stymulowania rozwoju gdzie indziej. I to mnie najbardziej interesuje, jeśli obserwuję Chiny.
W pana książce Czy Chiny zbawią świat? Analizuje pan rosnącą rolę Chin na arenie międzynarodowej. Pana zdaniem, jakie są największe wyzwania dla Chin i świata i możliwości wynikające z rosnącej roli Chin w globalnej gospodarce?
Toczy się bardzo ostra, niestety chyba coraz ostrzejsza rywalizacja, konkurencja pomiędzy dwiema największymi gospodarkami świata, Stanami Zjednoczonymi i Chinami, i to rzuca pewien cień na to, co się dzieje w innych państwach. I teraz tak jak podróżuję po świecie, a spenetrowałem, zwiedziłem już ponad 170 krajów, więc mam także wiele własnych obserwacji z tych miejsc, o których mówimy, to Tam politycy, ekonomiści i najzwyczajniej ludzie pragnący lepszych losów przyglądają się doświadczeniom chińskim, co by z tego czerpać dla siebie. I teraz jest pytanie, w jakim stopniu w tej rywalizacji pomiędzy Chinami a Stanami Zjednoczonymi mogą się przenieść pewne pozytywne wzorce działania na inne kraje. Pod tym kątem także oceniam przebieg inicjatywy Pasa i Szlaku, która dla wielu krajów pozostających wciąż w tyle, jeśli chodzi o poziom rozwoju, stwarza pewną dodatkową szansę poprawy infrastruktury, bez czego gospodarka nie może się rozwijać. Ale patrząc jeszcze z innej strony, jest wielka rywalizacja obecnie o wpływy w pozostałych częściach świata pomiędzy Chinami, które są rzecznikiem inkluzywnej globalizacji, nazywanej tutaj w Chinach win-win, a globalizacją tak jak ona jest widziana przez bogaty, rozwinięty Zachód ze Stanami Zjednoczonymi, które nie zawsze potrafiły wykorzystywać swoją wcześniejszą hegemonistyczną pozycję na rzecz rozwoju tych krajów, które nazywają emerging market, wyłaniających się rynków. One dopiero się wyłaniają, jakby wcześniej nie istniały. Ja o tych państwach mówię inaczej. Dla mnie to są emancypujące się gospodarki i społeczeństwa. I dzisiaj jest takie pojęcie w naukach politycznych i w polityce globalne południe. Choć Chiny nie są na południu, tylko na północy półkuli na Ziemi, to jednak Chiny zajmują czołową pozycję w tym tak zwanym globalnym południu, gdzie z kolei rywalizują, konkurują z także szybciej, ostatnio nawet szybciej rozwijającymi się niż Chiny Indiami, ale to jest moim zdaniem pozytywne. To jest pozytywne dlatego, że chiński sposób ekspansji gospodarczej jest pokojowy. Dokonuje się poprzez inwestycje bezpośrednie, poprzez transfer technologii, a także poprzez kształcenie studentów z krajów globalnego południa. Ja sam, będąc Distinguished Professor na tu miejscowym Normal University w Pekinie, mam wykłady, zajęcia dla grupy międzynarodowych studentów na programie MBA na kampusie w Pekinie i na kampusie w Zhuhai. To jest kilkadziesiąt osób z wszystkich kontynentów, którzy przyjeżdżają tutaj po to, żeby zdobyć więcej wiedzy w zakresie zarządzania, administracji, polityki gospodarczej, ale także przy okazji podpatrują, co i jak się dzieje w Chinach. I to jest bardzo pozytywny aspekt, który przekłada się także w dłuższym okresie na stosunki w skali globalnej.
Chińsko-amerykańskie tarcia handlowe trwają od dłuższego czasu. Ostatnio USA nałożyły cła na chińskie pojazdy elektryczne, oskarżając Chiny o nadmierne zdolności produkcyjne.
Czy rzeczywiście istnieje problem nadwyżki produkcyjnej? Te tarcia handlowe jak wpływają na relacje handlowe Chin z Europą, w tym z Polską?
Absolutnie nie. Nie ma czegoś takiego jak nadmierne zdolności produkcyjne. To jest kolejny element retoryki, narracji, a więc i polityki neoliberalnej, tego neoliberalnego kapitalizmu, który posługuje się pięknymi ideami liberalnej gospodarki. Równość, przedsiębiorczość, prywatna własność, uczciwa konkurencja, sam sięgając ze względu na troskę o własne partykularne interesy do instrumentów nieuczciwej konkurencji. Wcześniej w ramach tej takiej nowomowy były inne pojęcia lansowane, wpierw decoupling, odłączanie się, a potem de-risking, zmniejszanie ryzyka, jakoby utrzymywanie stosunków gospodarczych w niektórych sektorach, gdzie Chiny są po prostu bardziej konkurencyjne, stwarza pewne ryzyko. Teraz słyszymy o nadmiernych zdolnościach produkcyjnych, przede wszystkim w odniesieniu do samochodów elektrycznych, ale także, co bardzo ciekawe, a nawet powiedziałbym zdumiewające i szokujące wręcz, w stosunku do turbin do energii wietrznej, czy też paneli do korzystania z energii słonecznej. Zamiast się cieszyć z tego, że wskutek postępu technologicznego w tych sektorach, które wytwarzają dobra służące przeciwdziałaniu zgubnemu procesowi ocieplania klimatu, teraz okazuje się, że niektórzy się z tego powodu martwią i na przykład Amerykanie nakładają prohibicyjne, stuprocentowe, no rekordowo wysokie cła importowe, co jest oczywiście szkodliwe dla amerykańskich konsumentów. Oni za to zapłacą w postaci droższych samochodów elektrycznych i spalinowych, niż byłoby to w sytuacji, gdyby ten import był zliberalizowany i wymuszałyby te chińskie produkty większy wysiłek amerykańskich koncernów samochodowych, żeby pójść szybciej w kierunku transferu do zielonej technologii, do skorzystania z baterii i samochodów elektrycznych. Więc to jest absolutnie element protekcjonizmu, bo to, z czym mamy do czynienia faktycznie, i to mówię jako ekonomista, to nie jest nadmierna zdolność produkcyjna, to jest jakieś nowe, dziwne pojęcie w gospodarce światowej, dlatego że ludzie chcą i wszyscy powinniśmy chcieć, żeby tych samochodów było nawet jeszcze więcej niż wszyscy łącznie z Chinami produkują ze względu na imperatyw ochrony środowiska, na wymóg przeciwdziałania ocieplaniu się klimatu. Chiny po prostu są bardziej konkurencyjne i to, z czym mamy do czynienia, to nie jest chiński nadmiar zdolności produkcyjnych w przemyśle motoryzacyjnym, tylko to jest niedobór konkurencyjności w przemyśle motoryzacyjnym innych krajów. Dla nich ta konkurencyjność Chin jest dużym zagrożeniem, wobec tego wprowadza się do obiegu publicznego, ekonomicznego i politycznego określenie overcapacity, nadmierne zdolności produkcyjne, żeby w ten sposób utrącać Zmniejszać skalę konkurencyjności Chin. To jest zła droga, zwłaszcza że jeszcze jest uboczny efekt w postaci spowalniania tempa transformacji do zielonych, odnawialnych technologii i ochrony środowiska naturalnego. Ale mam nadzieję, że w krajach takich jak USA, w Europie Zachodniej, w Japonii będzie oddolne ciśnienie nie tylko zdroworozsądkowych ekonomistów, ale po prostu kierowców, pasażerów, użytkowników samochodów, żeby nie spowalniać tempa przechodzenia do samochodów z napędem elektrycznym i jeśli Chiny zdobyły przyczółki przewagi technologicznej, to z tego powodu się cieszyć i od nich się czegoś nauczyć, a nie nakładać na nie restrykcyjne, protekcjonistyczne cła. W skali świata, a mamy jedną zglobalizowaną gospodarkę, w której Chiny odgrywają wielką rolę, nie ma nic takiego jak nadmierne zdolności produkcyjne w przemysłach motoryzacyjnych, czy jeśli chodzi o przemysły służące zielonej transformacji energetycznej. Wręcz odwrotnie, wciąż jest za mało samochodów, wiatraków, paneli słonecznych. Natomiast jest konkurencja, z którą te potężne państwa Zachodu nie potrafią sobie poradzić, grając uczciwie, zgodnie z zasadami, które tak często powtarzają, lansują. Wobec tego, jeśli są pewne sporne kwestie, to one powinny być rozstrzygane zgodnie z regułami w Światowej Organizacji Handlu i niestety to Stany Zjednoczone nie przestrzegają zasad uczciwego, wolnego handlu zgodnie z regułami WTO, Światowej Organizacji Handlu, co nie oznacza, że Chiny są z tego punktu widzenia idealne. Tak, być może należy nieco zrewidować politykę subsydiów chińskich dla elektrycznych samochodów i innych przemysłów, ale nie dlatego, że inni sobie nie potrafią poradzić z tą konkurencyjnością.
Czy Europa powinna zrównoważyć swoje relacje z Chinami i z USA?
Jeśli natomiast rozumieć przez Europę przede wszystkim Unię Europejską, to i toczy się geopolityczna gra. I ta Unia Europejska jest uwikłana w sprzeczne interesy ekonomiczne pomiędzy tymi dwiema wielkimi potęgami, Chinami i Stanami Zjednoczonymi. I jest oczywiste, że Stany Zjednoczone, to jest widoczne, próbują różnymi metodami dyplomatycznymi, politycznymi, wywieraniem różnej presji skłaniać i Unię Europejską jako całość, i poszczególnych członków Unii Europejskiej do tego, żeby były trochę, jeśli nie nawet mocno antychińskie, żeby były sinosceptyczne, żeby opowiadały się po stronie amerykańskich interesów. Chiny z tego punktu widzenia moim zdaniem prowadzą zdecydowanie bardziej łagodną politykę. Ja nie widzę wywierania takiej silnej presji na państwa Unii Europejskiej, żeby ona była zgodna z interesami chińskimi, jak jest to w przypadku presji amerykańskiej. Dlatego mój punkt widzenia jest inny. Ostatnio we wpływowym tygodniku angloamerykańskim The Economist czytaliśmy o tym, no, że świat przyszłości to będzie świat rywalizacji dwóch wielkich bloków. Zachodu z USA na czele i Wschodu z Chinami i Rosją na czele. Ja na to patrzę inaczej. I dodano, że te bloki będą sobą rywalizowały, czasami sięgając nawet do dźwigni militarnej, po to, żeby zdobywać jak największe wpływy w reszcie świata. Ja na to patrzę nie w ten sposób, że świat jest podzielony na dwa rywalizujące czy wręcz wrogie bloki, tylko składa się z dwóch wielkich bloków i jeden to nie jest wschód, a drugi zachód, tylko to jest euroatlantycki układ i euroazjatycki. I Unia Europejska, Europa, Unia Europejska jest częścią zarówno euroatlantyckiego układu, jak i euroazjatyckiego. I z tego też punktu widzenia tą globalną rywalizację, współzawodnictwo powinniśmy jako Unia Europejska i poszczególne jej państwa, w tym także moja Polska, wykorzystywać w interesie społecznym pro publico bono naszych obywateli, naszej gospodarki, naszych społeczeństw. I niektóre z tych państw tak się zachowują. Ja widzę wyraźnie odmienną politykę w stosunku do Chin, na przykład ze strony Niemiec, kanclerza Scholza, który niedawno był w Pekinie, czy francuskiego prezydenta Macrona, którego niedawno odwiedził chiński przywódca, niż na przykład takich bardziej proamerykańskich państw jak a to Holandia, a to poza Unią Europejską, ale zdecydowanie w Europie Wielka Brytania. Wobec tego Europa ma tutaj do odegrania bardzo istotne zadanie, rolę, żeby tonować te napięcia i poszukiwać przyczółków współpracy, a ograniczać pola, na których jest rywalizacja, która czasami skutkuje wrogością, protekcjonizmem czy zupełnie niepotrzebnymi sporami i tracimy czas na te spory, zamiast skupiać uwagę na rozwiązywaniu wspólnych problemów związanych z zagrożeniami klimatycznymi, z problemami demograficznymi, z transferami technologii, czy oczywiście zapewnieniem bezpieczeństwa. Na tym powinno zależeć wszystkim, ale to są nasze wspólne problemy, bo funkcjonujemy w ramach zglobalizowanej gospodarki, gdzie Chiny będą odgrywały relatywnie coraz większą rolę, a Stany Zjednoczone będą odgrywały relatywnie coraz mniejszą rolę. Te proporcje zmieniają się i będą zmieniać się w przyszłości dalej na korzyść Chin. I teraz jest pytanie, jak się ma ustawić w tym Europa. Ma mieć dobre stosunki polityczne i gospodarcze zarówno z Ameryką Północną, jak i z Azją, w tym z Chinami, ale także z Indiami, z innymi państwami, I to jest problem rozwiązywalny. Natomiast na razie na najlepszej drodze poszukiwania tych rozwiązań się jeszcze nie znajdujemy.
Co Chiny, Unia Europejska i USA powinny robić, jak się zachowywać, aby uniknąć nowej zimnej wojny?
Ja pokładam duże nadzieje w kontaktach biznesu. Większość biznesu, większość przedsiębiorców po obu stronach, także po stronie amerykańskiej, nie jest zainteresowana w podkręcaniu atmosfery drugiej zimnej wojny, z którą praktycznie mamy do czynienia. Nie jest sojusznikiem protekcjonistycznej polityki administracji amerykańskiej, zarówno tej poprzedniej Donalda Trumpa, jak i obecnej Joe Bidena, bo to nie jest dobre dla biznesu. Tak, są pewne sektory, pewne branże, które cieszą się z tego protekcjonizmu, chociażby wspomniany przemysł motoryzacyjny, który nie potrafi sobie konkurencyjnie radzić. Ale business to business, relacje między przedsiębiorcami będą sprzyjały poprawie tej współpracy. Drugi wątek to jest, o tym mówią wszyscy, trzeba robić więcej, a nie tylko mówić. To są tak zwane kontakty ludzi z ludźmi, people to people. Trzeba zwiększać wymianę nie tylko naukową, ja w tym bardzo aktywnie uczestniczę, studencką, ale także turystyczną, kulturalną. Za mało jest chińskiej kultury w naszej części świata. Tak, mieliśmy w małej Polsce, w naszym małym, wielkim kraju europejskim niedawno festiwal filmów chińskich, no ale to kilka tysięcy osób widziało wybrane, dobre chińskie filmy. Chińska orkiestra symfoniczna, także z udziałem tradycyjnych instrumentów, miała koncert w naszej Filharmonii Narodowej, ale tego jest za mało. Tego jest za mało, tego powinno być dużo więcej. I ten kontakt ludzi z ludźmi, on będzie rozładowywał napięcia polityczne, dlatego że opinia ludzi, czy to Amerykanów, czy Brytyjczyków, Francuzów, czy Polaków o Chinach w zasadniczym stopniu, w zasadniczym, kształtowana jest przez narrację medialną. Ludzie widzą Chiny tak, jak one są pokazywane w mediach, bo media śledzą wszyscy, a tylko maleńka ich cząstka widziała na własne oczy. No oczywiście można czytać rzetelne, obiektywne opracowania analityczne, czy prace z zakresu nauk politycznych, socjologii, ekonomii, porównawczych studiów, żeby wyrobić sobie bardziej obiektywny obraz o tym, jaka jest sytuacja tu i tam, ale łatwiej przebijają się te obrazy negatywne Chin, pejoratywne, pokazujące Chiny w złym świetle, częstokroć zafałszowanym, zamanipulowanym. A więc jest tutaj wielka rola do odegrania przez media, ale ja nie mam złudzeń. Media są instrumentem tej konfrontacji dwóch i, jak powiadam, różnych idei i różnych interesów. I wreszcie No, pokładam cały czas nadzieję w rozsądnych politykach. Takich nie brakuje. Na razie górę w kształtowaniu stosunków wschód-zachód, Ameryka, Azja z Europą pośrodku biorą jastrzębie. Ze względu także na sytuację polityczną i związaną z zagrożeniami wynikającymi z konfliktów militarnych, jakie mamy we wschodniej Europie, na Bliskim Wschodzie, czy jeszcze w innych miejscach, zwłaszcza Afryki. Z tego też punktu widzenia im będzie więcej dialogu, tym lepiej. Uważam, że jest zdecydowanie za mało, za mało dialogów nie tylko na najwyższym szczeblu pomiędzy przywódcami politycznymi i wysokiej rangi politykami. Ostatnio w Chinach byli między innymi amerykańska sekretarz skarbu, amerykański sekretarz stanu, ale był także człowiek znany z biznesu, twórca Tesli, Elon Musk i inni. Wkrótce będzie prezydent Polski. Niedawno był kanclerz Niemiec, prezydent Chin, był w trzech państwach europejskich, ale zdecydowanie więcej powinno być permanentnego dialogu, żeby zwiększać skalę zaufania, albo powiem może trafniej, zmniejszać olbrzymią skalę braku zaufania. Wielu polityków i zwykłych ludzi w ślad za nimi i za tym, co mówią na media, nie ufa w dobre intencje Chińczyków, Chin, podobnie jak wielu ludzi w innych krajach, zwłaszcza także w Chinach, no nie za bardzo wierzy w tą amerykańską narrację, to pięknosłowie o przestrzeganiu norm międzynarodowych, o prawach ludzkich, o demokracji, kiedy widzimy, że te normy częstokroć są tam też nieprzestrzegane, a więc więcej dialogu, żeby było więcej zrozumienia i także szacunku, dlatego że my mamy czasami po prostu różne wartości. Świat jest dostatecznie dużo, żebyśmy się wszyscy w nim w sposób pokojowy zmieścili ze swoimi zróżnicowanymi wartościami. I nikt tak dobrze nie służy tej sprawie, jak dialog pomiędzy różnymi ludźmi, grupami społeczeństw mających różne interesy, różne zapatrowania na różnym szczeblu. To nie jest problem, który się rozwiąże na szczycie G20 albo na posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa ONZ-u, albo podczas bilateralnej wizyty jednego prezydenta w drugim kraju. To wymaga dialogu na wszystkich szczeblach i to jest bardzo długotrwały proces, który nigdy nie będzie miał końca. Sytuacja jest bardzo konfliktogenna i dzisiaj cała sztuka dyplomacji, polityki, przy wkładzie mediów, nauki, wszystkich ludzi dobrej woli polega na tym, żeby zapobiegać przeradzaniu się sytuacji konfliktogennych w konfliktowe.
W tym roku przypada 75. rocznica nawiązania stosunków dyplomatycznych między Chinami a Polską, a Polska była jednym z pierwszych krajów, który uznał nowe Chiny. Proszę pana o krótką ocenę relacji między naszymi krajami i jakie są perspektywy współpracy i relacji.
Tak, ja teraz uśmiecham się, bo jestem rówieśnikiem Wiekowym tym stosunkom dyplomatycznym Polski i Chin. Nasze stosunki są dobre, ale jest jeszcze wielki pól do ich poprawy. Działa na terenie Polski, o ile dobrze pamiętam, ponad 3,5 tysiąca firm chińskich bądź z udziałem kapitału chińskiego. Obroty handlowe nieustannie rosną. Zdecydowanie za mało z mojego punktu widzenia jest studentów polskich w Chinach i chińskich w Polsce, ale byłem niedawno w Harbinie. Tam jest nie tylko obecnie deptak, most na rzece Xinhua, zbudowany przez polskiego inżyniera w 1901 roku. On jest teraz deptakiem, bo most, po którym jeździ pociąg nowy, nowoczesny, jest obok. Ale na uniwersytecie w Harbinie, Harbin Normal University, jest Wydział Nauk, Wydział Języków Słowiańskich i tam jest sekcja języka polskiego. Byłem bardzo uradowany, jak spotkałem się z kilkunastoosobową grupą studentów Chińczyków, którzy mówią ładnie po polsku, studiują polską kulturę, polską literaturę, uczą się języka polskiego. No ale cóż to jest kilkunastu studentów przy takim olbrzymim kraju i Polsce, która jest też ważna, która jest małym krajem z punktu widzenia Chin, ale jesteśmy największą gospodarką, najbardziej ludnym krajem w Europie Środkowo-Wschodniej. Wobec tego ważne dla nas jest także to, że jesteśmy na tym szlaku kolejowym pomiędzy Chinami a Europą i z tego punktu widzenia Polska jest pewnymi wrotami, pewną bramą dla Chin do całej Unii Europejskiej. Bardzo często pociągi pełne chińskich towarów przejeżdżają przez Polskę, część jest tam rozładowywana, jedzie dalej do innych fragmentów naszej Europy i te pociągi puste nie wracają. Praktycznie codziennie są połączenia lotnicze pomiędzy Warszawą a Pekinem, Szanghajem, Shenzhenem. Jest duży ruch, duża wymiana ludzi. Co do sfery politycznej, Polska stara się właśnie zająć racjonalną pozycję, nie opowiadając się jednoznacznie po żadnej ze stron w tej rywalizacji czy wręcz konflikcie USA-Chiny. Staramy się tak włączać do geopolitycznej gry, która się toczy, żeby to było korzystne dla naszej gospodarki, żeby to było właśnie to, co Chińczycy nazywają win-win, a więc żeby to była inkluzywna globalizacja, w której staramy się odgrywać swoją rolę proporcjonalną do naszej małej w skali światowej gospodarki, ale rozwijającej się w tempie ponadprzeciętnym i ja sądzę, że w jakimś stopniu także wskutek dobrej współpracy z Chinami. Polska jest również największą gospodarką w ramach współpracy 14+1, w ramach inicjatywy Pasa i Szlaku. To jest także znaczący rynek dla chińskich produktów. No ale niestety czasami nasi politycy ulegają presji amerykańskiej i na przykład wskutek presji amerykańskiej Nie skorzystaliśmy z oferty Huawei, który był skłonny zainwestować w Polsce w rozwój sieci 5G, nowoczesnego internetu. Wobec tego nie jest aż tak rozwinięta ta współpraca gospodarcza, jak mogłaby być. Ale w czerwcu złoży państwową wizytę w Chinach prezydent Polski, pan Andrzej Duda. To będzie rewizyta po wizycie prezydenta Xi Jinpinga kilka lat temu u nas w Polsce. I sądzę, że takie wizyty są zawsze okazją do wyjaśnienia sobie pewnych spraw, tam gdzie są pewne różne rozbieżne punkty widzenia i pchnięcia pewnych form współpracy do przodu. W tej fazie ja bym, choć jestem znowu, powiadam, ekonomistą, przywiązywał zdecydowanie większą wagę do tych, jak je nazywam, miękkich dróg i pasów. Nie drogi, mosty, lotniska, porty, linie kolejowe, tylko współpraca, wymiana ludzi, współpraca naukowa, technologiczna, kulturalna, turystyczna, sportowa. No ale rywalizujemy z Chinami na niektórych polach, natomiast przede wszystkim współpracujemy i ta współpraca ogólnie układa się dobrze i ja sądzę, że Chiny mogą widzieć Polskę jako swojego sojusznika w sprawach dotyczących współpracy także z całą Unią Europejską. Raz jeszcze ze względu na nasz stosunek, że do spraw związanych z tymi konfliktami geopolitycznymi, ale także ze względu na geografię. Polska jest w pewnym sensie między Chinami a Europą Zachodnią i my jesteśmy częścią obu tych układów, i euroatlantyckiego, i euroazjatyckiego, i sądzę, że również będziemy odgrywać coraz większą rolę w ramach Unii Europejskiej, która będzie odgrywała coraz większą rolę w ramach kształtowania pokojowego, prorozwojowego światowych stosunków gospodarczych i ekonomicznych. Także oby jak najwięcej Chińczyków odwiedzało Polskę i oby jak najwięcej polskich przedsiębiorców, biznesmenów, ale także sportowców, turystów, ludzi kultury było w Chinach. Musimy więcej, częściej się spotykać, więcej, częściej rozmawiać, a jak się nie zgadzamy, to spokojnie, rzeczowo na argumenty negocjować, nie pozwalając innym, żeby nami manipulowali i nie unosić się, nie ulegać nadmiernie emocjom. Zdrowy rozsądek na pewno wszystkim się przyda.
Dziękuję serdecznie.
To ja dziękuję.